Dzień dobry, z tej strony Natalia i dzisiaj nie wychodząc z motywu losowania, bo jakby już wspomniałam w ostatnim odcinku o losowaniu i ogólnie losowaliśmy mój nowy projekt. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam tutaj. Natomiast dzisiaj stwierdziłam, że zajmiemy się losowaniem nowej, nowej historii. Ja wiem, że tydzień temu narzekałam, że mam mnóstwo pomysłów, a tak naprawdę brak czasu na ich realizację, ale no kurde, czasami chyba trzeba rozbudzić te swoje szare komórki, więc dzisiaj przychodzę do Was z takim kreatywnym pomysłem na to, jeżeli, no nie wiem, nie macie pomysłu na książkę, chcecie coś napisać, to też jest sposób na to, więc można to wykorzystywać do różnych, powiedzmy, celów. Natomiast u mnie działa to teraz jako taka kreatywna zabawa, em, jako taka inspiracja i powiedzmy sobie szczerze, może... Może, nie wiem co dzisiaj się wydarzy, nie wiem co wylosuję. Może to, co wylosuję, stanie się książką. Ale przejdźmy do rzeczy, wytłumaczę Wam w ogóle o co chodzi. Zapytałam Was na Instagramie o kilka ważnych spraw. O bohatera, o jego cechy charakteru i wyglądu, o gatunek, miejsce akcji, moment zaczynający całą historię i głównego antagonistę. Zasypaliście mnie masą odpowiedzi, a wszystkie zapisałam w postaci tabel. I teraz je wycinam. Gdybyście chcieli sami spróbować, dajcie znać, a wkleję w przypięty komentarz pod filmem link do dokumentu. Mając już wszystko wycięte, czas przejść do losowania. Przeniosłam ten taboret, który był tu, przeniosłam przed siebie, więc tak naprawdę mam te wszystkie grupki. Biorę najpierw bohatera. Sama nie wiem, jak to, jak się tym pobawić, żeby to... <laughs> żeby wybrać takie, wiecie, naprawdę randomowe, randomowe. A i po części się boję, znaczy już Wam wytłumaczę dlaczego, bo czasami dawaliście takie w porządku przykłady i wiecie, w ogóle dla mnie to jest super, bo robiliście własne historie i ja mam, muszę zniszczyć te wasze historie, bo często właśnie wykorzystywaliście jakiś pomysł i zapisywaliście go w ten sposób. Natomiast ja wybiorę tylko jedną część, a później no, wydaje mi się, że nie uda się tego połączyć tak jak u Was, bo tego jest naprawdę, naprawdę dużo. Ale chodzi mi o to, że czasami, wiecie, um, było bardziej związane z fantastyką, nagle coś związane z kryminałem i po prostu jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak ta historia się połączy. Dobra, nie patrzę i losuję. <laughs> Chłopak, uczeń, czyli głównym bohaterem jest uczeń, okej. <laughs> No i teraz wiecie, okaże się, że w cechach wyglądu na przykład dostanę, że ma pięćdziesiąt lat i będę musiała to losować. Znaczy się właśnie... Można tutaj jeszcze uznać taką jedną główną zasadę, że jeżeli coś nie będzie pasowało do tego poprzedniego losu bądź poprzednich losów, to można losować jeszcze raz. Natomiast jeżeli będziemy chcieli jeszcze bardziej pogłębić tę postać bądź, no nie wiem, cechy charakteru, o to mi chodzi, bo czasami na przykład daliście jeden przymiotnik, że na przykład wysoki, a ja bym chciała coś więcej, no to, yy, no to może być ciężko. Chociaż spróbujmy jeszcze tak z bohaterem, zobaczymy co mi wyjdzie, czy jestem w stanie jakoś to połączyć, czy nie. Kochanek.
No może być. Może być. Może być. Ciekawe. Coś mi tutaj już, no, coś mi krąży po głowie. Jestem ciekawa, e, jaką Wy historię stworzycie z tych moich losów. Jeżeli będziecie mieć jakiś pomysł, to dajcie znać w komentarzach. Natomiast, no come on. O nie, wypadło coś. To może jest znak. Pewny siebie, zabawny, niepohamowany. No w takim razie wybieram to. Mam trzy cechy i wydaje mi się, że okej, to może być ciekawe. Następnie teraz, jakby nie wspomniałam, co losowaliśmy, bohatera, cechy charakteru, teraz przechodzimy do cech wyglądu. Okej. Okay. O, to jest bardzo długi opis, więc stawiam, że to będzie wystarczające. Lekko kręcone włosy, kanciasta twarz, zielono-złote oczy, średniego wzrostu, długi tułów, brak muskułów. Dobra, wyobraźmy to sobie. Już mamy pewien ogląd na głównego bohatera, bo jest to, no powiedzmy, taki nieumięśniony chłopak, który nie wyróżnia się zbytnio, jest niby taki pewny, chociaż nie, bo właśnie jest pewny siebie, no. <laughs> Czyli może się wyróżniać, po prostu ma jakąś dziewczynę, która ma chłopaka i wiecie, on jest tym drugim, ale po części właśnie przez to, że jest taki pewny siebie, to chce być tym pierwszym, jest niepohamowany, więc może po prostu jakaś sprzeczka się wywiązuje. Ale dobra, jak gdybam i wymyślam historię, a jeszcze zostało bardzo, bardzo dużo elementów, które muszę wylosować, więc na początku gatunek, bo to nam naprawdę dużo mm, wyjaśni, <laughs> dużo nam tak naprawdę pociągnie, jeżeli chodzi o fabułę i to, co, e, to jakie elementy będą ważne. Góry, nie wiadomo gdzie dokładnie, to było w miejscu, gdzie mi się to pozmieniało. Pamiętam, że było naprawdę bardzo dużo y, fantastyki i young adult. Zobaczymy. Fantasy. Nie jestem zadowolona, bo jakby na razie robię sobie przerwę od fantastyki, ale było za dużo fantastyki, żebym jej nie wylosowała. I tak jak zapisywałam to, to tak czułam po prostu. Czułam, czułam w kościach, że to będzie fantasy. Dobra, teraz miejsce. Hmm. A może, może mi się jakoś to ułoży z fantastyką, chociaż ten romans... Kto powiedział, że mają chodzić do normalnej szkoły, prawda? Może to jakaś specjalna szkoła? Ojej, komplikuje mi się sytuacja w głowie już. <laughs> Jestem mniej zadowolona niż na początku. Kraków. Okej, czyli Polska. <laughs> To będzie ciekawe. <laughs> Przynajmniej Kraków znam. To chociaż tyle. Yy, mówiłam, że losujemy miejsce, teraz losujemy, co my losujemy w ogóle? Wydarzenie, które zapoczątkowało całą historię. Czyli można powiedzieć, że w sumie losujemy moment inicjalny. Zobaczymy, co nam wyjdzie i zostanie nam już tylko antagonista.
Dobra, coś wybierzemy. Skok. Tylko jaki skok? Wiecie, różne mogą być. Ja mam jakiś taki, wiecie, że może skok złodziei. Może to jest szkoła właśnie złodziei. <laughs> Nie wiem, muszę to ułożyć w głowie. Dobra. Bierzemy kolejne i ostatnie już. Już się boję. Jakby ja trochę przycichłam teraz, bo próbuję jakoś to ogarnąć i, i wymyślić jakąś historię, która będzie w miarę dobra. I żeby po prostu jakoś przed wami pokazać tę historię w dobrym <laughs> świetle. Sama nie wiem, żeby coś po prostu wymyśleć, a nie... Coś mi spadło? Spadło. Czyli to zostało wybrane. Rozwodnik zabójca. No to teraz to już mi się wszystko skomplikowało, ale spróbujemy. Jakoś spróbujemy. Zaraz Wam pokażę moje losy i po prostu biorę się za ten element kreatywny, czyli po prostu muszę zastanowić się, co z tym zrobić. <laughs> Jeżeli macie już jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Zobaczymy, czy sprawdzą się z tą moją ostateczną wersją historii. Do roboty. Odzywam się jeszcze raz i zaraz biorę się do roboty, ponieważ stwierdziłam, że ja będę mogła myśleć nad tym pomysłem i myśleć, i myśleć, i myśleć w nieskończoność i po prostu go rozwijać, ale to nie na tym polega. Chcę po prostu mieć taki główny zalążek fabuły, który Wam przedstawię. Yy, I, i tyle. I postanowiłam, że dam sobie na to takie pół godziny, więc zaraz nastawię aplikację Forest, przy okazji sobie zasadzę drzewko, <laughs> natomiast yy, zajmę się po prostu pół godziny, będę siedziała tylko nad tym i zobaczymy, co mi tam wykiełkuje w tej głowie. E, mam nadzieję, że to będzie choć odrobinę dobre. Dobra, mam już nastawione drzewo na pół godziny, więc zaraz klikam start, czy tam plant w tym przypadku i mam przygotowane kartki, więc wszystko, wszystko zaraz się rozwiąże i zobaczymy, co, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że samo dobro. Uwaga, czas, start.
Jestem. <laughs> Powiem Wam szczerze, że znienawidziłam się przez ten odcinek, ponieważ mam ochotę już iść to pisać. Jestem straszna, wiem, po prostu jestem masochistką, bo dołożyłam sobie kolejny pomysł, który teraz po prostu kiełkuje w mojej głowie i zaczynają mi się, wiecie, łączyć fakty i po prostu jestem taka zachwycona i nakręcona na ten pomysł, że to jest niewiarygodne. Rozpisałam sobie to wszystko, jak widzieliście. Wystarczyło mi to pół godziny, bo po prostu potem już zaczęłam naprawdę już sceny wymyślać i stwierdziłam nie, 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 stop tutaj yy, i zostawmy ten taki główny zamysł, więc yy, powiem tak pokrótce, co wymyśliłam. Stawiam, że rozwinę ten pomysł i będę go pisać, więc nie będę wdawać się w szczegóły, bo wiecie, no, chcę, żebyście kiedyś to przeczytali, jeżeli się uda, ale no jestem pozytywnie nakręcona, biorąc pod uwagę to, że myślałam, że się rozryczę, jak dostałam fantasy, bo po prostu mm, chciałam zrobić, tak jak wspomniałam, przerwę od tego gatunku, ale ten gatunek za mną chodzi i udało się. Udało się stworzyć urban fantasy, do tego young adult, więc bardzo podoba mi się ten pomysł i jak wspominałam Wam o szkole, no to tak jest. Jest to szkoła. <laughs> Szkoła bardzo tajemnicza dla uczniów z dużym I Q, bądź dla takich rodzin dziedzicznych, które są po prostu związane z tą akademią. Książka ma miejsce w Krakowie, więc te realia polskie tutaj będą y, musiały zaistnieć. Co na początku było dla mnie takie mech. Dopiero później sobie pomyślałam, że kurde, mam idealne miejsce, gdzie może być ta akademia. Kiedyś, jak chodziłam na rękawkę, to tam macie, wiecie, kopiec Kraka, możecie sobie to wygooglować i obok tego macie kamieniołomy. Dokładnie to jest kamieniołom Liban, który jest opuszczony. Tam była kopalnia wapnia, później obóz pracy podczas drugiej wojny światowej. No i stwierdziłam, że czemu by po prostu tej kopalni nie przerobić na szkołę, więc to będzie taka szkoła, powiedzmy, w kopalni pod ziemią.
Więc urban fantasy, chociaż wiecie, jakby to fantasy nadal mam w cudzysłowie, bo bardziej tutaj widzę ten aspekt technologiczny niż magiczny. I to jest takie, wiecie, że jeszcze muszę nad tym pomyśleć, czy po prostu iść w temat magii, czy po prostu to olać i zostawić technologię i szkołę dla po prostu uczniów, e, którzy są super wybitni, którzy są uczniami zdolnymi. Natomiast szczegółowo mamy głównego bohatera, e, którego nazwałam w końcu, nie wiem jak go nazwałam, a mam dwie opcje, Olek albo Oskar. Tak. I który jest yy, wplątany w trójkąt miłosny, nie tylko miłosny, bo również zawodowy, o czym za chwilę, z Arturem oraz Emilią. Oskar albo Olek i Artur są z rodzin dziedzicznych, czyli są związani z akademią, wiedzą o co chodzi, natomiast Emilia była właśnie tą osobą, powiedzmy, która została wyłapana ze szkoły normalnej i wprowadzona do akademii. No i wyszło tak, że z Arturem e, się zakochali w sobie, on jej pomógł na początku, a później podczas jakiejś imprezy jeszcze wkręcił się w to Olek albo Oskar i po prostu ten miłosny trójkąt się stał. <laughs> To jest po części utrudnienie, ponieważ to psuje jakby czasami relacje, wiecie, są pewne zgrzyty, więc to też może fajnie pobudzać yy, całą fabułę. Natomiast ten aspekt zawodowy jest taki, że po prostu uczniowie często łączą się w takie grupy, grupy takie, jak to nazwać, wypadowe? Ja je jakoś nazwałam, ale nie pamiętam. W tych grupach właśnie robi się jakiś skok, nie znajdę ich nazwy, nazwijmy to po prostu grupami wypadowymi. No i ten moment inicjalny jest związany z tym, że właśnie e, mają swój pierwszy skok, który jest nieudany i pojawia się tam antagonista i kurde, pamiętacie, jest to zabójca rozwodnik. <laughs> Bardzo, bardzo dziwna postać, ale jakoś to wymyśliłam i nie chcę Wam zdradzać, bo po prostu wydaje mi się, że to też jest ważne i to robi taką robotę w tej książce, więc na razie zostawiam ten temat i mam nadzieję, że kiedyś o tym przeczytacie, bo na razie jakby ten pomysł mega mi się podoba, bardzo mi się podoba. Ja sama naprawdę nie myślałam, że tak mi się to rozwinie w głowie i że jestem w stanie jeszcze włożyć to jakby w Kraków, mój Kraków, który ym, będzie powiedzmy takim miejscem dla młodzieżówki, dla nowej mojej młodzieżówki. E, myślałam, że odchodzę od powieści młodzieżowych, od powieści fantastycznych, chociaż tutaj zostawiam znak zapytania, bo jeszcze nic nie wiadomo. No ale wychodzi na to, że, że wracam. Chyba tyle. Tyle mogę Wam zdradzić. Jestem naprawdę, naprawdę zadowolona z tego pomysłu. Dajcie znać natomiast, jaki Wy wymyśliliście pomysł na podstawie tych wylosowanych przeze mnie elementów książek. Czy w ogóle w tych losach był Wasz pomysł, ponieważ przecież to Wy stworzyliście razem ze mną tę historię, to Wy daliście mi podłoże, natomiast ja jakoś musiałam te elementy ze sobą połączyć i wydaje mi się, że wyszło to nawet, nawet dobrze, jestem zadowolona, więc jakby wiecie, mój umysł zaczyna działać i ja jestem po prostu przerażona, bo ja mam pisać wszystkie nasze granice, które wybierałam w poprzednim tygodniu.
A nie to. <laughs> A to mi tak zakręciło w głowie, że stawiam, że do końca dnia będę o tym myśleć. Dopiero pewnie na live'ie stwierdzę, dobra, przestawiam się na wszystkie nasze granice, a to niech sobie tam raczkuje w mojej głowie i niech powoli się rozwija. E, więc dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej historii, jaka była wasza, czy mają jakieś punkty wspólne, e, czy poszliście w zupełnie inną stronę niż ja. Dajcie również znać, czy chcecie link do tego pliku, albo w sumie już go dodam, więc będzie pewnie w przypiętym komentarzu, żebyście się mogli tak zabawić jak ja, żeby pobudzić te szare komórki w te białe, śnieżne dni, gdzie po prostu człowiek nie może nigdzie wyjść, bo jest tak zimno, że zamarza, gdy wychodzi. Jeżeli chcecie się podzielić tymi historiami bądź takimi zalążkami pomysłów, to oczywiście wpadajcie na pisarską grupę wsparcia albo piszcie już do mnie, z chęcią poczytam, co tam Wam wyszło. I jeżeli ogólnie jesteście ciekawi moich social mediów, to wszystko znajdziecie w opisie. Na ten odcinek to tyle, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!